Samcami, czy samiec z dwoma samicami?
Przepraszam panią, ale tutaj nie wolno wchodzić. Zwłaszcza obcym osobom.
Ta pani jest mi bliska. Jest mi bardzo, bardzo bliska.
Mogę zostać? Dobrze, ale tylko chwilę.
To był najdłuższy pocałunek świata.
Jeśli pani woli, pójdę kilka metrów za panią, wtedy nikt nas nie zobaczy.
Świetnie pan to sobie wymyślił.
Dobry wieczór państwu. Wow. Hello, profesor.
Witam serdecznie, pani profesor, witam.
Hello, professor. Glad to see you.
Cieszę się, że pana widzę.
Doktor Consalida.
Nice to meet you, Dr.
Miło mi, doktor Consalida.
Consalida.
Jestem zaszczycona.
Your fiancé?
Pańska narzeczona, współpracownica.
A, to zrobisz mi